Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku informacyjnym. Jakoś widz mnie o niego prosił, więc zrobiłem. No to cóż, yy, nie wiem, o co się, chcecie mnie zapytać, ja się na nie odpowiem. Yy, seria będzie skończyła się tam Manią, oświetlałem tego domku, ja mu trochę pomogłem w budowaniu, no i z nim się pokłóciłem dzisiaj na Skype'ie, że on nie chciał nagrywać, bo wolał grać w LoL'a. No i tak pokłóciliśmy, już braliśmy się, miałem dużo czasu na nagranie, ale nie chciał, nie chciał po prostu. No, słyszycie mój głos, to jest podany moim mikrem, albo że jeszcze mi tak jakby to powiedzieć nie zmutował. Hm. Nie wiem, jeszcze robię super texture pack, A-Sharp i texture pack P V P. No i on mi się bardzo ogólnie podoba. No i to jeszcze, no. Piszcie, co chcecie, żebym wam powiedział. Może mogę z wami nagrać coś, albo coś innego. Parkour, z kimś, albo sam. Piszcie, dawajcie link, komentujcie i subujcie.